Zapraszamy na misję!
No właśnie, razem z wszystkimi dziećmi z Oazy Dzieci Bożych, którzy dzisiaj przyszły, które dzisiaj przyszły na Oazę Dzieci Bożych, zapraszamy już najbliższą niedzielę albo sobotę wieczorem, jest uroczyste rozpoczęcie, czyli szóstego lub siódmego maja, będą misje w naszym kościele parafialnym. Misjonarze, redemptoryści przyjadą specjalnie do nas, żeby mówić nam o Panu Jezusie, bo chcemy Go lepiej poznać i chcemy być bliżej siebie, bo każdy, kto zbliży się do Pana Jezusa, zbliżymy się też do siebie i będziemy przyjaźni, tak blisko jak my tutaj siedzimy. Dlatego myślimy, że nikt z parafian, który to zobaczy, nie powie, a ja nie chcę i będzie chciał z nami być, bo każdy chce być z Panem Jezusem i każdy chce Go znać. Więc jeszcze raz, od siódmego maja na każdej mszy świętej niedzielnej rozpoczynamy i każdy z nas dostanie albo w kościele, albo znajdzie w skrzynce na listy plan misji, które będą trwały od siódmego maja, jeszcze raz powtórzymy, cały tydzień. Więc jeszcze raz wszyscy razem zapraszamy na misję.
Zapraszamy na misję!